Słyszałem to setki razy. Trochę boli, ale dam radę. I wtedy zapala mi się czerwona lampka, bo tak nie może być. Kobiety, z którymi współpracuję, czyli trzydzieści pięć, czterdzieści, pięćdziesiąt lat, mają niesamowicie wysoki próg bólu. Co to oznacza? To oznacza, że zaciskają zęby, robią wszystko dla innych, a siebie zostawiają oczywiście na szarym końcu. Kiedy słyszę trochę boli, to wiem, że ten ból jest z nimi od dawna. Problem jest innej natury. Problem jest natury takiej, że nikt po prostu ich nie zapytał, tak na najnormalniej w świecie, jak się czują. Albo nikt nie miał tyle cierpliwości, żeby posłuchać. I właśnie dlatego jako trener muszę widzieć więcej niż tylko technikę. Muszę czytać między słowami, bo za tym trochę boli często stoi ciało, które od lat woła o pomoc.